Witam Was serdecznie, kochani, na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś SMS od tej osoby. Zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Wy przybliżcie sobie energię tej osoby. Pomyślcie, od kogo chcielibyście dostać SMS-a, kto Was nurtuje, jak by ta wiadomość mogła wyglądać, jakiego tematu dotyczyć. Ja potasuję jeszcze raz karty. Oczyszczę karty rady. Nie zapomnijcie mi przypomnieć. <laughs> Karty przesłań miłości i karty, których użyjemy na sam koniec. I zobaczmy, co tam w tym SMS-ie może być. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście tutaj ze mną. Zachęcam do lajkowania, zachęcam do subskrybowania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli osoby, które tutaj zaglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały, zdecydują się na subskrypcję i na zaznaczenie dzwoneczka. A my zaczynamy. Mam nadzieję, że już wiecie, o kogo pytacie, więc czytamy. Zobaczmy, jaka jest Twoja energia. Są przecież pewne sprawy, z których sobie nie zdajesz sprawy, których sobie nie uświadamiasz. No, Twoja energia to jest równowaga. To jest zrównoważenie. Myślę, że wobec tej osoby jesteś może nawet niezdecydowany. Myślę, że właśnie jesteś pomiędzy tym, co gorące, a tym, co zimne. Jesteś jednym słowem otwartą księgą, która jest na drodze do wykreowania czegoś naprawdę bardzo korzystnego dla waszej relacji. A zobaczmy w takim razie, jak brzmi SMS od tej osoby do Ciebie. Witaj, kochanie. Pędzę do Ciebie z wiadomościami. Wiem, że już jakiś czas nie pisałem, wszystko zebrałem do kupy. Teraz już wiem, co chcę do Ciebie napisać. Tyle się dzieje, tyle bym chciał Ci przekazać. No, nawet nie wiem, czy w tej krótkiej wiadomości uda się wszystko przekazać, ale na pewno muszę Ci powiedzieć, że wszystko jest w ruchu i wszystko się fantastycznie dzieje. Także Czekaj na ciąg dalszy. Ja pędzę do Ciebie już naprawdę z tymi emocjami, z tą swoją wspaniałą energią, którą chciałem Ci zawsze okazać i przekazać. No wiesz, że jestem romantyczny, ale teraz przy tej ilości wiadomości, tego wszystkiego, co się we mnie dzieje, no po prostu już się ze mnie ta cała energia uczuć do Ciebie wylewa. I dlatego no mam nadzieję, o, <laughs> tu jeszcze jedna karta wypadła, no to jak wypadła, <laughs> proszę. Mam nadzieję, że nie przyjmiesz mnie chłodno, ponieważ ja planuję z Tobą naprawdę bardzo dużo, długoterminowo i nie chciałbym, żebyś mnie <laughs> schłodziła, czy żebyś mi wylała kubeł zimnej wody na głowę. Ja jestem gotowy na daleką podróż z Tobą. Także tak wygląda SMS od tej osoby. Może tak położę, żebyście widzieli tutaj obawy o wylanie zimnego kubła na głowę i trzy buławy, które mówią o tym, że jest to wspaniałe planowanie i no, wiara w przyszłość i w swoje dalsze działania. A jaka jest rada w związku z tym dla Ciebie? No proszę, dla Ciebie jest as monet. No Ty widzę, że zrównoważenie i początek. Jesteś nastawiony, nastawiona na no, mądre podejście do tematu. Do tego, żeby no, jednak to wszystko, co się dzieje, nie było w oparciu tylko o gorącą głowę, ale na rozwój również w oparciu o wiedzę, w oparciu o to, co można no, na tej złotej drodze wiedzy właśnie osiągnąć. No i ewidentnie jesteś nastawiona na to, żeby się uczyć życia i rada jest taka, żebyś no, to kontynuowała. No, ktoś tutaj musi być, <laughs> że tak powiem, zrównoważony emocjonalnie i wygląda na to, że tą osobą jesteś ty. Nikt oczywiście nie mówi o tym, żebyś tą osobę odrzucała, ale no, rada jest taka, żeby ten nowy początek był oparty o właśnie podstawy, wiedzę i takie zrównoważenie. No i również ciekawość wiedzy. No także tak to właśnie wygląda. No a zobaczmy w takim razie, co radzą te karty. Co radzą te karty?
Siła i opór. Siła i opór. Jednym słowem, jeżeli czujesz, że to, co ta osoba ci przekazuje, właśnie jak widzimy tutaj, to jest powiew wszystkiego, energia i erotyczna, i energia emocjonalna. No szaleństwo, ta osoba ma gorącą głowę, się nie zastanawia, działa. No a ty tutaj ze swoim zrównoważeniem, spokojem i celem właśnie, no <laughs> jednak mimo wszystko dobrze by było, żebyś temu wiatrowi emocji i informacji jednak w jakiś taki racjonalny sposób umiała zaradzić, czy umiał zaradzić. <laughs> Tak to widzę. No a co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Zobaczmy, co on tutaj <laughs> dzisiaj wymodzi i wymyśli. To było niedawno. No to znaczy, że jest podwójnie, bo odkładam te, których nie było, które były, żeby nam się nie powtarzały. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. No więc może to w takim razie, tutaj mamy królową mieczy, która mieczem ewidentnie wojuje, ale może w takim razie jest to informacja taka, żeby ten, kto za dużo energii, takiego porywu wprowadza to, żeby się sam na to przypadkiem nie nabrał, a z drugiej strony kto chłodem wojuje i takim właśnie mieczem słowa, też niech to na to uważa, no bo jednak ludzie się od siebie uczą i może się tak zdarzyć, że no coś, co było mocną stroną jednej osoby, nagle staje się mocną stroną tej strony, tej drugiej strony, czyli tej, która jest zawojowywana. A w takim razie zobaczmy, co na to nasz wspierający nas wszechświat. Co on nam tutaj powie? Która karta dzisiaj coś będzie miała nam do powiedzenia? Moja nieustraszona wolność oświetla świat. No tak, jak nie, jak tak. Moja nieustraszona wolność rozświetla świat, rozjaśnia ten świat. No, jakieś ciemności nawet bym powiedziała. <laughs> No więc zastanów się, czy jest w tobie taka właśnie nieustraszona wolność. A co na to w takim razie nasz przewodnik duchowy?
Który dziś przewodnik duchowy coś powie? No, to jest wróżka, to jest osoba, która widzi poza aktualną sytuację. Więc ty również spójrz poza aktualną sytuację. Ja też spojrzę poza aktualną sytuację. <laughs> A wręcz spoglądam poza aktualną sytuację. No dobrze, a w takim razie zobaczmy, jak my możemy sobie pomóc. Jak my tutaj możemy sobie sami pomóc. Co my tu możemy dla siebie sami zrobić i się wesprzeć. Gwiazda, świeć, świeć tak jak i tutaj. Nie przydymiaj, nie tłamś swojego światła. Świat potrzebuje twojego unikalnego talentu czy unikalnych talentów i darów. Świeć jasno, świeć nimi. Po to dostajesz te talenty. Po to dostajemy te nasze umiejętności, które nam się wydają oczywiste, a dla innych takie oczywiste wcale nie są. Więc używaj tych umiejętności, no bo inni tego nie mają. No, dobrze. A w takim razie zobaczmy, co na to powiedzą nasze przesłania miłości. Które przesłanie miłości? Mamy tu dwa, jedno i drugie. I może trzecie. Trzecie wybiorę. Trzecie wybiorę, niech będzie to. O. No i zobaczmy. Wybierz, które dzisiaj do Ciebie najbardziej przemawia. I czytamy. Karta numer 1. Spójrz głębiej do swojego serca i poczujesz moją miłość. Moja miłość do Ciebie jest głęboka jak ocean. Proszę bardzo. Wiadomość. Od miłości. <laughs> Karta numer 2. Emocje są naturalną i konieczną częścią życia, ale również potrafią rozstroić Twoją percepcję i zachmurzyć Twoją wizję albo wzrok. Po to, ażeby zobaczyć rzeczy jasno, musisz pozwolić odejść wszystkim tym osadom.
i zanieczyszczeniom. I karta numer 3, przyjaźń. Zgłęb albo wzmocnij więzy przyjaźni pomiędzy wami w waszej relacji, a twoja miłość i życie miłosne w bardzo znaczącym stopniu się poprawi. No proszę. I na koniec zobaczmy, co tutaj, jakie przesłanie, myśl i intencja na ciąg dalszy się pojawi. Akceptacja. Całkowita akceptacja tu i teraz otwiera strumień. Strumień czego? Strumień wszystkiego. Miłości, energii. A to już jest wszystko. <laughs> Bo to jest życie właśnie. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.